No zobaczymy, jak to będzie, bo Jadwiga pierwszy raz y, chyba po dwudziestu latach wsiada na łyżwy. Może być ciekawie.
Go to the ocean. Yeah, let's go outside.
W Nowym Jorku jest tradycja wystaw świątecznych i faktycznie ludzie stoją, podziwiają, komentują. Ten sklep na przykład poszedł o kroczek dalej i poprosił dzieci, żeby narysowały, co je cieszy. Wybrali dwie prace i na podstawie tych dwóch prac stworzyli dwie wystawy. Nakupowałabym, tylko nie mamy jak tego przetransportować na chatę. No nic, no, popatrzmy sobie, nakupujmy oczami. Wyobraźmy sobie, że je bierzemy ze sobą.
Wiesz, co można zrobić? Można kupić, stłuc i będą mniej miejsca zajmowały wtedy.
No fantastycznie, Darku.
Później sobie w domu poskładamy. Zobacz, ile będziemy mieli zabawy z tym.
Mhm. Dajcie znać w komentarzu, czy to jest dobry pomysł.
Bardzo.
No Dareczku, powiem ci, że pasujesz tutaj. Nasz poziom nagrywania najlepszych przebitek, takich od prawdziwych lokalysów, osiągnął właśnie level hard. Jesteśmy w centrum handlowym na piątym piętrze, gdzie jest super widok na choinkę. Szyby są zamknięte. Na chwileczkę je odsunęliśmy i voila, jest przebita.
You went everywhere, but now get done. I'm not gonna wait and right around the mistletoe. I'm gonna let my feelings show. Oh, oh. Always got.
Rockefeller Center jest miejscem przepięknym w ciągu dnia. A jak będzie wyglądać w nocy? Zobaczmy. Zabawmy się w przyspieszacza czasu. No? No. Tak to wygląda w święta.
Yeah, let's go outside. We can hang out on the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing? In Christmas times, we'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling.
Come, all ye faithful, joyful and triumphant. Come ye, come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels.
Jesteśmy na Dyker Heights, to jest daleki Brooklyn. Jedzie się gdzieś godzinkę z centrum, ale zdecydowanie warto. To jest dzielnica domków jednorodzinnych, willi, gdzie jest taka tradycja i takie competition pomiędzy sąsiadami, kto lepiej przystroi swoją chatę. I to przechodzi ludzkie pojęcie. Ja widziałam wiele krasnali w ogródkach, Ale takich świecidełek na czas świąt jeszcze nie. Chodzą tutaj wycieczki z przewodnikami i podziwiają te wszystkie chaty. No rewelacja. Mieszkają tutaj, mm, kiedyś mieszkali Włosi, a teraz to już więcej nacji. Zresztą nieważne, kto tu mieszka, <laughs> ktoś, kto się nie liczy z prądem. Dareczku, co sądzisz?
Przecudownie.
Zgłupiał, nie? Pan zgłupiał.
W ogóle od razu wiesz, chce mi się, chce się coś takiego zrobić u nas, nie? Pomyśl sobie domek przystroić cały takie w światełka. Ekstra to wygląda. I w ogóle, że to jest cała dzielnica taka, wiesz, przystrojona pięknie. Kosmos. Na sto procent musicie tutaj wpaść. Jak już będziecie w Nowym Jorku oczywiście. I tylko w święta.
W święta.
<laughs> Tak. Rozwaliło mi głowę. Rozwaliło mi głowę. Mega.
Tu jest dwadzieścia takich ulic, które no każde jedno dom przy domu oświetlony. No dobra, czasem się zdarzą jacyś outsiderzy, jacyś, wiecie, niekonsumpcjonistyczni, niechcący narażać prądu minimaliści, <laughs> ale są mniejszością, bo większość świeci tutaj ile fabryka dała, ile elektrownia dała. No, Dareczek coraz śmielej zaczepia ludzi i pyta, czy może przypadkiem chcieliby zdjęcie. Wiecie, taka stopa w drzwiach. Najpierw pyta, czy chcieliby zdjęcie, potem pyta, czy chcieliby tak dobrze wykadrowane zdjęcie. Potem klęka, kuca, sapie i mówi, że podwójnie trzeba policzyć.
Chodź ci zrobię fotę na Dorotę.
Ale mi za darmo.
Tak.
Aż się ciśnie na usta. Che meravigliosa.
Ke, ke, ke co?
È una veramente meravigliosa.
Imponderabilia, pani. Imponderabilia.
Wracając do domu ze światełek, zajrzymy do pizzerii, bo jak mówiliśmy, w tej dzielnicy dużo Włochów, zatem pizza powinna być meravigliosa, jak i te światełka. Pizzę można wziąć albo na wynos, albo w restauracji. To jest kawał pizzy.
To się nazywa pizza. To jest ten sos z dzieciństwa. O ja. Bezbłędna.
Z wyglądu to taka bardziej zapiekanka niż pizza.
<laughs>
Jak zapiekanka ze szkoły. A puchata, puchata, dużo sera, dużo pomidora. Po tych włoskich pysznościach ledwo idę i jednym okiem już zasypiam, ale jedziemy na ice skating do pięknie oświetlonego Bryant Park. Dobrze? Dobrze wymawiam, Ania?
Tak, bardzo dobrze.
Bryant Park. I tam będziemy robić ice skating.
My heart, but this year I wanna hang out with my friends and family, Making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart.
O'Brien Park to jest miejsce, w którym po raz pierwszy w życiu byliśmy w Nowym Jorku. Spaliśmy w którymś hotelu, bodajże w tym, ale byliśmy tam trzeciego stycznia, więc nie uświadczyliśmy świątecznego jarmarku, który widzimy teraz.
A tutaj gdzieś spać w tym hotelu.
Oh, and the sunset is just getting better on a
Prawdziwy powód, dlaczego tutaj jesteśmy, to nie jarmark świąteczny, tylko lodowisko. Będziemy za chwilę robić ice skating.
Będziesz. Czy ja nie, nie mogę.
Możesz.
Może mi kolano wytrzyma.
No raczej, Darku, ty nie będziesz tutaj robić figurowych jazd w reprezentacji świata.
No.
Tylko pięć kółek, ty, panie. A jakby co, to będzie content, Darku.
Nie, nie chcesz tego kontentu mieć, <laughs> naprawdę.
Making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart.
No zobaczymy, jak to będzie, bo Jadwiga pierwszy raz y, chyba po dwudziestu latach wsiada na łyżwy. Może być ciekawie. Mogłaby sobie takiego pingwinka skołować, który by ją tam prowadził delikatnie.
Wziąć tego pingwinka!
Właśnie mówiłem, że ten pingwin by ci pomógł trochę. Był taki program, Gwiazdy tańczą na lodzie, a tu Jadźka chodzi po lodzie.
Daj jakąś technikę, poradę, ty coach Malaczyński.
E, ugięte kolano, kochanie.
No, a jak się odpycham, to się odpycham na zewnątrz, czy...
Tak. No do wewnątrz nie możesz odpychać.
O, ten dobrze jeździ.
Tak.
Ale on krzyżuje nogi.
Tak może jechać jak ten pan. Nic nie krzyżuje. O patrz, przeplataneczka, pyk.
No mówię, że krzyżuje.
Hold up, I am on my way. I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside. We can hang out on the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing? In Christmas times,
Może to nie jest najlepszy styl w wykonaniu Jadwigi, ale radzi sobie, no co, no to jest pewnie jej trzeci, czwarty raz na łyżwach, nie? Z okrążenia na okrążenie ciut lepiej.
we'll be chilling and having a good, good time.
To był dzień pełen atrakcji, świecidełek i New York Style Christmas Time. Dariusz chciałby już iść do domu, ale spisał się dzisiaj dzielnie jako aktor, operator. Chciałam powiedzieć montażysta, ale bym się zapędziła. I również fotograf.
No umiesz, umiesz, ale nie robisz, no. To tak jakbyś powiedział, że jestem mądry, ale nie używam. Co za różnica. Dziękujemy, że zostaliście z nami do samego końca. Mamy nadzieję, że pierwszy vlog z New York się podobał. Jeśli tak, dajcie łapkę w górę, jeśli nie, to w dół i dajcie w komentarzu informację, co tu zmienić. Cieszę się bardzo, dlatego że wczoraj nie zanosiło się na to, że dzisiaj będzie kreatywny dzień. Nie dość, że nie poszliśmy spać przed lotem, to jeszcze się zatrułam w delcie sałatką. Nieważne. Najważniejsze, że dzisiaj jestem pełna wigoru, a jutro wstaję i znowu kręcę, bo Nowy Jork to jest wymarzone miejsce dla wszystkich osób, które lubią robić content.
Stare, ty tak z automatu możesz pół godziny. Już ręce odpadają, chodźcie.
Weź się jeszcze trzy razy skul, Dariusz, to ludzie będą myśleć, że sięgasz mi do pępka. No stajrzesz prosto, człowieku.
Stoję prosto.
Nie stoisz. O, o, to, to, to.
O, pykło coś tam w główce.
<laughs> Pa, kochani, pa!